Wyznaczam czas pytania pół minuty. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Sprzeciw, panie marszałku. Sprzeciw.
Zawsze może pan zrezygnować.
Nie może pan arbitralnie zmieniać czasu wystąpień. Nie może pan tego robić. Musi pan to poddać pod głosowanie, panie marszałku.
Mam nadzieję, że liczymy panu czas.
Tak wygląda debata publiczna. 30 sekund, więc wykorzystam je, żeby powiedzieć,
Na pytanie, to nie jest debata, debata była na komisji. To jest pytanie do ministra.
że ta ustawa jest... Niech pan nie przeszkadza. Jak pan nie potrafi organizować debaty publicznej, to niech pan nie przeszkadza.
Zaraz panu się czas skończy.
To drobna ustawa, drobny kamyczek do całej mozaiki. Obraz, jaki się wyłania, pełna już nie wasalizacja, ale lokalizacja Wojska Polskiego w relacji z jedynie słusznym sojusznikiem. Pytanie, co dalej? Czy będą popi w polskich mundurach wzorem stalinowskim, Amerykanie pełniący obowiązki Polaków w Wojsku Polskim?
Pan poseł Marcin Kulasek, Lewica.